Znajdujemy się za kulisami koncertu Chwała Ukrainie, a ze mną Nick Sinckler. Cześć, Nick.
Hejka, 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 siemka, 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 jak tam?
No właśnie powiedz nam, jak, może, jak artyści mogą dalej pomagać osobom z Ukrainy, przez jakie inicjatywy, co jeszcze byś radził swoim kolegom po fachu, nie tylko muzycznym, ale też aktorom i tak dalej, żeby angażowali się?
Tak, słuchaj, um, Boże, są, tutaj w Polsce są tyle akcji, co ludzie robią, um, bo nawet mój mąż robił takie akcje, że oni kupują rzeczy e, dla żołnierów i ludzi, którzy mieszkają, i ludzi, żołnierów, którzy po prostu walczą tam na wojnie i ludzi, którzy mieszkają w Tarnopole albo w Lwów.
Jasne.
I więc oni mają niektórzy zrzutki po prostu, zrzutka kropka p l, a, i ja wiem, że ja o tym gadam na, na moim stories. A co jeszcze? Oczywiście ten koncert po prostu możesz zapłacić przez Blikiem, tak?
Mhm, tak.
Um, więc tutaj, tutaj w Polsce są wielu inicjatywy, just tylko włącz po prostu wasze <laughs> a, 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 albo Facebook, albo po prostu Instagramie i zobacz, co u, bo u nas w artystach po prostu my zawsze tagujemy, kto, gdzie, jak, gdzie jest zbiórka na ciuchy, gdzie jest po prostu, kto po prostu poczuł, kto robi transport do Polski, to od Polski do, do Ukrainy, żeby po prostu zabrać rzeczy. Zawsze my gadamy o tym, więc po prostu, jeżeli po prostu macie, pomo- macie pomóc, um, macie pytanie albo nie wie kto, pisz do mnie, bo ja, ja od razu po prostu wam piszę i ja was powiem, gdzie i jak. Ale like u, u mnie, albo u innych artystów, tak jak Kasia Moś, albo po prostu Kasia Wilk, albo Kasia Deren, a, ale po prostu wszędzie jest, są dużo możliwości, gdzie po prostu na, nadal po prostu nam pomagać, ale wy już, ale ludzie też słuchają i oni też po prostu, tych, którzy już pomagali i tych, którzy już po prostu mieli ludzi u siebie w domu i pomagali po prostu just od serca, dziękuję wam, bo naprawdę to jest coś cudownego, że mieszkamy tutaj w Polsce, ale i ludzie mogą czuć, że ej, jesteśmy tutaj z wami, ludzie z Ukrainy, więc to jest super.
No to ja tutaj już od siebie piszcie do Nicka, jeżeli macie jakieś pomysły lub właśnie szukacie ich i na pewno odpiszę.
Naprawdę. <laughs>
<laughs> Jestem tego pewny. Ręczę za ciebie. Natomiast powiedz w takim razie, co u ciebie słychać, jeżeli chodzi o takie projekty artystyczne, muzyczne, czy jest coś nowego, czym nas zaskoczysz, czy możesz się pochwalić naszym widzom specjalnie?
Mhm. Tak. <laughs> Więc u mnie dzieje się tak. E, zaraz będzie nowa, pios- nowa piosenka, co zrobiłem razem z moim kolegą D J Inox i pisałem to razem z moim kolegą Adam Joseph i to się nazywa Levitate i to będzie wydane chyba za miesiąc albo za dwa, więc e, bon, ale będę o tym pisać po prostu na moim Instagramie. I oczywiście ta piosenka Mamy Siebie, który, który zrobiłem ten projekt z Adam Szaba, już jest na YouTube'a, więc jeżeli nie słyszeliście, idźcie, słuchajcie, Mamy Siebie, bo jest piękna, piękna piosenka, specjalnie zrobiona dla ludzi z Ukrainy, um, żeby no artysty po prostu, Artists Against War, żeby po prostu my powiemy po prostu, po, nie, nie lubimy tej wojny, ta wojna ma skończyć i ludzie mają po prostu żyć. Um, I co jeszcze? I też pracuję na dwóch płyty anglojęzyczne, bo jeszcze nie zrobiłem po prostu płytę po angielsku, więc już czas, ale będzie oczywiście coś po polsku, bo mieszkam w Polsce, więc musi być coś po polsku. No i po prostu just tylko, żeby dać dobrą energię, bo to jest to, Jest, jest potrzebne teraz, jest dobra energia. Więc ode mnie dla was wysyłam dobrą, dobrą, pozytywną energię i mam nadzieję, że odebram od was dobrą energię.
Obserwujcie Nicka, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
<laughs> Dziękuję bardzo i miłe, miłe, miłe nocy. Chwała Ukrainie i no, dziękuję, że jesteście.
A twoje największe marzenie?
Moje największe marzenie, Boże, to jest... Boże, to jest dobre pytanie.
Mhm.
A, żeby moje piosenek zawsze lecieli w radio i ludzie dostali od nich dobra, pozytywna energia. Ping!
Do tego ci życzę i dużo zdrowia.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Wzajemnie.
Do szybkiego zobaczenia. Cześć.